Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek z cyklu Tanio versus drogo. Zamówiłam mnóstwo ciekawych produktów, dużo nowości, takich kosmetyków, których do tej pory jeszcze na moim kanale nie widzieliście, więc będzie się działo. A stwierdziłam, że warto będzie zrobić ten odcinek, ponieważ po pierwsze, ostatni tego typu był na moim kanale chyba dwa lata temu, o ile pamięć mnie nie myli. A po drugie, coraz częściej dyskutujemy sobie w komentarzach na temat tego, że tanie kosmetyki są coraz lepsze i że można wyszukać niesamowite perełki, równie dobre jak drogie, a czasami w te droższe warto zainwestować. Ciekawa jestem, jaki będzie morał z dzisiejszego odcinka. Zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Moi drodzy, a dzisiejsze kosmetyki zamówiłam sobie z drogerii internetowej makeup kropka p l. Po raz pierwszy, nie wiem czy kojarzycie tą stronę, ale bardzo mi się spodobała, ponieważ znalazłam zarówno tańsze, jak również droższe kosmetyki bez najmniejszego problemu, a zazwyczaj jest tak, że drogerie internetowe są poniekąd ukierunkowane albo na tańsze, albo na droższe kosmetyki, więc fajnie, że tutaj mogłam znaleźć tak szeroki wybór kosmetyków. To, co jeszcze mi się bardzo spodobało, to jest fakt, że ta przesyłka dotarła po prostu błyskawicznie. Z tego co wiem, to oni mają nawet dedykowanych do większych miast kurierów, także super. I jeszcze jeden plus na koniec. No nie spodziewałam się, ale do zamówienia dostałam jeszcze, słuchajcie, taką fajną kosmetyczkę. Podoba mi się ten kształt, także na pewno się przyda. A my tym słowem wstępu zaczynamy już makijaż. Pierwszym kosmetykiem, którego dzisiaj użyję, jest oczywiście paleta cieni do powiek. Zobaczcie, jakie cudeńko dorwałam. Tak mi się podoba to opakowanie, te gwiazdki zatopione właśnie na wieczku tej pięknej palety Narsa, że no powiem Wam tak, chyba piękniejszej w życiu jeszcze nie widziałam. Zawartość jest równie imponująca, ponieważ kolory są szalenie kobiece. Uwielbiam palety, w których mamy brązy, fajne, neutralne błyski i jakieś takie akcenty kolorystyczne. No jestem zachwycona, nawet jeszcze nie testując tej palety i będę ją zestawiała z paletą Makeup Revolution i wydaje mi się, że udało mi się znaleźć naprawdę bardzo ciekawą do zestawienia paletę, ponieważ zauważcie, że tutaj również mamy brzoskwinie, mamy róże, mamy brązy, więc to będzie na pewno ciekawy test. Zaczniemy od zrobienia prawego oka paletą NARS i moim pierwszym cieniem będzie ta brzoskwinka. I dzisiaj pomaluję się chyba w tej palecie, żebyście też mogli sobie popatrzeć na te gwiazdki. Mi one strasznie poprawiają humor. Ale piękny kolor! Wiecie, z czym mi się kojarzy ten odcień? Z zachodem słońca. Nie mam pojęcia, dlaczego takie skojarzenie przyszło mi teraz do głowy, ale to było pierwsze, o czym pomyślałam. Och, jaki cudny. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy też tak macie, że tak się ekscytujecie tym makijażem, jak nakładacie sobie coś, co Wam się podoba. Cień jest, słuchajcie, bo trzeba trochę zejść na ziemię, bardzo miękki. Powiedziałabym, że jest dobrze napigmentowany, może nie jakiś przepigmentowany, ale póki co ten pierwszy nałożył mi się naprawdę super i teraz przechodzimy do cienia przejściowego. A cieniem przejściowym będzie dzisiaj dla mnie ten popielaty wrzos.
Pierwsze wrażenie mam takie, ale to się fajnie blenduje. Tak naprawdę zauważam to już przy pierwszym dotknięciu. Cienie są bardzo miękkie, takie wręcz maślane. Fajnie się pracuje z tym cieniem, aczkolwiek jest to swego rodzaju luźny pigment, właśnie taki bardzo miękki cień, więc sygnalizuję Wam, żebyście po prostu minimalną ilość tego cienia nabierali na pędzel i wtedy sobie rozcierali, ponieważ jak nałoży się go za dużo, to mogą zrobić Wam się plamy. Da się z tym pięknie pracować, ale po prostu trzeba być ostrożnym z ilością. Ja teraz nałożę sobie ten brąz, żeby pogłębić trochę ten makijaż i stwierdziłam, że dzisiaj górna powieka będzie trochę bardziej neutralna, dołem będę bardziej szaleć, a wynika to z tego, że mogę Wam już tak trochę zdradzić, że usta będą dzisiaj ciemniejsze. O, widzicie? Z małymi ilościami nakładają się one przepięknie. Przechodzimy teraz do paletki Makeup Revolution i zacznę od odcienia Love, który będzie moim cieniem bazowym. Jak widzicie, mamy tutaj już zupełnie inny odcień, ponieważ to też jest brzoskwinia, ale ta w Narsie jest zdecydowanie bardziej pomarańczowa, natomiast ta z Makeup Revolution jest bardziej różowa i jaśniejsza, ale też jest przepiękna. I też się super nakłada. A teraz cień przejściowy, czyli Committed, który jest odpowiednikiem właśnie tego popielatego wrzosu z palety Narsa. O, i tutaj ton mamy już zdecydowanie bardziej podobny niż cień bazowy. Ten nakłada się już inaczej niż cień z Narsa, ponieważ tutaj pigment jest delikatniejszy, więc można go spokojnie dołożyć w większej ilości, ale też się świetnie blenduje, też piękny kolor. Zobaczcie, jak ładnie pracuje pod pędzlem. Wydaje mi się, że jest trochę jaśniejszy niż w palecie Narsa. Czas trochę się przyciemnić i zrobię to cieniem Promiser. Matko, jak to pięknie pracuje. Wiecie, mam teraz takie poczucie, że to jest chyba jedna z najfajniejszych paletek Makeup Revolution, jakie używałam. No po prostu przepięknie to wygląda.
Cieniowanie góry mamy zakończone i muszę Wam powiedzieć, że pomimo tego, że oczywiście są różnice w tonacji, w kolorach, to uważam, że zarówno jedna, jak i druga strona jest naprawdę udana. W ogóle to też będzie ciekawe doświadczenie, jak napiszecie mi kolorystycznie, która paleta Wam się bardziej podoba, ale zarówno z jedną, jak również z drugą pracowało mi się dobrze. Teraz przechodzimy do kredek do oczu i zamówiłam sobie, słuchajcie, dwie brązowe kredki. Wiecie, że uwielbiam odcień chłodnego brązu. I pierwsza kredka to jest kredka z Lancoma Le Crayon Khôl w odcieniu zero dwa Brun. I po pierwsze, ona jest po prostu ogromna. Zobaczcie, jaka ona jest duża w porównaniu do kredki z N Y Xa, którą zamówiłam właśnie na tą tańszą stronę, a kredka N Y Xa ma odcień po prostu brown. Będę dzisiaj robiła sobie po prostu taką lekką kreseczkę przy linii rzęs. Bardzo łatwo się aplikuje. Jest taka fajna, mięciutka. Nawet sobie tu włożę ją na górną linię wodną, żeby te rzęski trochę bardziej zagęścić. No, aplikuje się bardzo łatwo. To teraz lecimy z kredką N Y Xa. I niestety ona już mi się aplikuje gorzej, co widać. Mimo że zobaczcie, rozgrzałam sobie ją na dłoni, żeby tak za pierwszym nałożeniem nie nakładać, to niestety, ale jest trudniej. No, kredka Lancome zdecydowanie lepsza. No i jak widzicie, ta kredka z N Y Xa jest o wiele słabsza. Bardzo się namęczyłam, żeby chociaż taki kształt narysować, więc ona niestety nie nadaje się do niczego. Przechodzimy teraz do pigmentów. I teraz odpowiedzmy sobie wszyscy wspólnie na pytanie, jakim cudem ja zamówiłam pigmenty, które są takie inne i ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, naprawdę. Yy, miałam wrażenie, że one są o wiele bardziej podobne, ale umówmy się tak, one obydwa są powiedzmy zawieszone na takiej różowej podstawie, więc po prostu ocenimy sobie nie tylko to, który kolor będzie się ładniej błyszczał, ale również po prostu to, który Wam się bardziej podoba. I z prawej strony nałożę sobie pigment Maca Rose. Kolor jest przecudowny, to jest właśnie taki typowy rose gold, natomiast po drugiej stronie nałożę sobie pigment Affectu o urokliwej nazwie N zero jeden cztery cztery, który też jest różem, ale już z takim bardziej błękitnym wykończeniem. Baza już jest, więc teraz ląduje pigment Maca. Ale cudo! Jestem wielką, wielką fanką tonacji Rose Gold. Wiecie, to nie jest jakiś taki najbardziej iskrzący, brokatowy pigment na świecie. To jest bardziej taka satyna, ale jest przepiękny. A na oko lewe idzie Affect.
Och, też jaki piękny, kompletnie inny, ale cudny. Cudny. Zobaczcie, jaka tu jest różnica nawet na poziomie błysku. Affect jest zdecydowanie bardziej iskrzący, M A C układa się właśnie tak bardziej satynowo. Jestem ciekawa tego, które wykończenie bardziej Wam się podoba. Ale boski. Przyszła pora na bitwę tuszów do rzęs. Po stronie drogiej będę nakładała tusz do rzęs Lancome Hypnose Doll Eyes. I ja pamiętam tą maskarę, jak ona weszła, to zrobiła niemałą furorę. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale te tusze naprawdę super pachną. No ten zapach jest po prostu przepiękny i to jest właśnie taka stożkowa, miękka szczotka, która ma za zadanie pogrubić i wydłużyć Wasze rzęsy. A teraz się trzymajcie, ponieważ będzie lekki dinozaur hit i zastanawiam się, czy nie jestem jedyną osobą na ziemi, która jeszcze tego tuszu nie testowała. Mówię poważnie. A mowa o tuszu do rzęs Max Factor dwa tysiące kalorii. I to jest tak kultowy tusz, że chyba każdy o nim słyszał. Mam wrażenie, że chyba każdy oprócz mnie również testował, więc jestem tym bardziej ciekawa tego porównania. Tusze są totalnie nowe, więc one mają prawo być troszkę rzadsze przy pierwszym użyciu, jak wiecie. Ale zobaczcie, jak ładnie już wygląda pierwsza warstwa. Najpierw obydwa tusze sprawdzimy sobie po jednej warstwie i za chwilę dopiero je dopracuję. O, musiałam się dotknąć. Mam wrażenie, że tusz Lancome jest trochę bardziej wydłużający, a tusz Max Factor trochę bardziej pogrubiający. Tak wyglądają dopracowane rzęsy. Mam poczucie, że ten Lancome tak bardziej nawet podkręcił te końcówki, że one są tutaj takie bardziej wywinięte, natomiast tusz Max Factor bardziej wyczernił te rzęsy. Nie umiem się zdecydować, która strona jest lepsza, ponieważ obydwie naprawdę mi się podobają. Przechodzimy teraz do podkładu. To zestawienie będzie interesujące również dla mnie, ponieważ sprawdzę sobie dwa moje ukochane podkłady z kompletnie różnych półek cenowych. Pierwszym podkładem, drogim, jest podkład Bobbi Brown. To jest podkład o nazwie Intensive Skin Serum Foundation z S P F-em czterdzieści. Ja uwielbiam ten podkład za to, jak on pięknie, naturalnie i świetliście leży na skórze. Wygląda on naprawdę fantastycznie i cudownie wygląda również na kobietach dojrzałych. Natomiast po drugiej stronie nałożę sobie podkład Bell Hypoallergenic Lift Complex Makeup i tutaj mamy S P F piętnaście. Bell Hypoallergenic jest troszkę bardziej kryjącym i napinającym podkładem, a Bobbi Brown jest troszkę bardziej rozświetlająca i jestem naprawdę ciekawa tego, jak one będą wyglądały obok siebie i jak się utrzymają. Zaczniemy od strony Bobbi Brown. W ogóle teraz na lato, wiecie, jaki to jest świetny podkład. Po pierwsze ten filtr, a po drugie to wrażenie lekkości. No coś pięknego.
Zobaczcie, no po prostu druga skóra. Śmiesznie wyglądam teraz, jedziemy z drugą stroną, czyli z podkładem Hypo. Podkłady nałożone. Na pewno możemy zauważyć, że rzeczywiście podkład Hypo jest bardziej kryjący. Tutaj efekt jest troszkę lżejszy, ale ja obydwa podkłady uwielbiam, w obydwu czuję się naprawdę fajnie i one naprawdę podobnie w efekcie końcowym wyglądają na twarzy. Zabieramy się za korektory i tutaj też mam ciekawe porównanie. Moi drodzy, dobrze wiecie, że uwielbiam korektor L'Oreal Infallible More Than Concealer. To jest korektor, który ostatnio mi się wyjątkowo przydaje, żeby ukryć moje zasinienia pod okiem. Już od dłuższego czasu prosicie mnie o recenzję korektora Dior Forever Skin Correct. I to też jest naprawdę bardzo mocno kryjący korektor. U mnie będzie to dzisiaj pierwsze wrażenie. Korektor jest naprawdę ogromny i jeszcze chcę sprawdzić sobie, słuchajcie, pojemności i wyda- Tak, ale zgadłam, tak samo. Korektor Diora ma jedenaście mililitrów i korektor L'Oreala tak samo. No to sprawdźmy to cudo. Na razie w mikroilości, ponieważ nie znam tego produktu, nie wiem, na co mogę sobie pozwolić. Wiecie co, wydaje mi się w pierwszym użyciu, że jest trochę mniej kryjący niż L'Oreal, bo spokojnie mogę sobie drugą warstwę dołożyć. Kolor jest ekstra, ja mam odcień jeden C R, piękny, neutralny beż. O, teraz przy drugiej warstwie już zdecydowanie mocniej mi przykrył. No, wygląda pięknie, ale wydaje mi się, że jest troszkę jednak minimalnie, ale ja to zauważam, mniej kryjący niż L'Oreal. Ale wygląda super. Oj, tak, zdecydowanie. Zobaczcie, jak to widać. Tak, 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 tak. L'Oreal jest bardziej kryjący. I mam wrażenie, że ten mój L'Oreal jest minimalnie jaśniejszy. A tego używam w odcieniu trzysta dwadzieścia pięć. Teraz kolejne ciekawe wyzwanie. Starałam się dzisiaj tak ułożyć te produkty, żeby przyniosły nam nie tylko dużo rozrywki, ale również dużo nowej wiedzy. A to wyzwanie, to porównanie będzie odbywało się na poziomie pudrów. I jeden puder, który już znacie, to jest puder Yoko Matte Your Face. Ja uwielbiam ten puder, on daje świetny efekt świeżości bez obciążenia. Natomiast po mojej droższej stronie użyję pudru doktor Hauschka. Nie wiem, czy kojarzycie tą firmę, ale ja ją pamiętam. Miałam sporo klientek, które uwielbiały tą markę. To jest niemiecki producent, który robi kosmetyki naturalne.
I nie będę Was oszukiwać, ten puder już przetestowałam i zaraz Wam powiem, o co w nim chodzi. Celowo zrobiłam taki wstęp, aby pokazać Wam, jak ten puder wygładza pory. Ja sobie go już przetestowałam i do tej pory moje pory chyba jeszcze nie były tak gładkie. Nałożymy to na moim ulubionym, problematycznym miejscu, ale od razu Wam sygnalizuję, on pod oczy się nie nadaje, jest po prostu za mocny, za suchy. Więc pod oczy zrobimy wyjątek i nałożę sobie puder Yoko, natomiast tutaj właśnie na tych problematycznych strefach zobaczycie, jak on wygładza pory. Zobaczcie, on jest jakiś po prostu magiczny. Jejku! I jak ja go, słuchajcie, testowałam po raz pierwszy, to tak mi przedłużył trwałość podkładu, że to było coś pięknego. No zobaczcie na moje pory. A na drugą stronę leci puder Yoko. On, słuchajcie, ma świetne właściwości odświeżające. Ja zawsze czuję się tak super fresh, jak go użyję. On też pięknie wygładza. Natomiast ten puder właśnie doktor Hauschka ma ten świetny jakby filtr wygładzający pory. Strasznie mi się to spodobało. Wracamy teraz do cieni do powiek i troszkę podkręcimy kolorem ten makijaż i nałożę ten róż z paletki Narsa na moją dolną powiekę. Ale cudny ten kolor, wiecie, uwielbiam makijaże, które są grą kontrastów, grą kolorów. I fajnie jest na górze mieć troszkę bardziej neutralną wersję, a wzmocnienie koloru na dole. No pięknie to wygląda, ale sobie powiedziałam sama. A po stronie Makeup Revolution wyląduje cień Swipe. Tak, tutaj mamy różnicę w tych cieniach. Te są delikatniejsze o wiele, co nie znaczy, że gorzej się z nimi pracuje, po prostu inaczej. Do modelowania twarzy mam dzisiaj bronzer z Estée Lauder, Bronze Goddess, poniekąd kultowy produkt, kultowa linia, oraz bronzer z Maybelline City Bronzer. Delikatną różnicą pomiędzy nimi jest to, że bronzer z Estée Lauder jest troszkę cieplejszy niż bronzer z Maybelline, ale obydwa są utrzymane w, w neutralnej tonacji, więc będziemy sobie mogli ocenić, który wygląda na mnie fajniej. O, jaki pomarańczowy! O, czekajcie, może to się rozetrze? No dobra, po roztarciu jest ok, ale pierwsze, o matko, wrażenie było takie, że strasznie pomarańczowy. No, na pewno gdybym była bardziej opalona, to mógłby na mnie wyglądać korzystniej. Rozciera się pięknie, więc może być fajną opcją dla osób opalonych, ale dla mnie jest trochę za ciepły.
No, ja się lepiej czuję w tym, od razu to widzę. On też nie należy do jakichś bardzo chłodnych bronzerów, ale o wiele bardziej mi się podoba. A teraz, moi drodzy, róże do policzków. Przed nami dwa naprawdę przepiękne róże. Pierwszy jest z Clarinsa. Opakowanie jest po prostu przecudowne. Uwielbiam się takimi rzeczami pozachwycać. A przechodząc do produktu, mamy tutaj do, do czynienia z pięknym, zgaszonym różem w pastelowym odcieniu, ale nie jest to najjaśniejszy kolor. To jest taki rodzaj modelującego różu do policzków. Natomiast po drugiej stronie mamy róż z Hean Pure Silky, który również ma cudowny odcień zgaszonego różu, który też będzie pięknie modelował. Powinien. A jak ten róż pięknie pachnie! Właśnie takie modelujące róże do policzków, jeżeli chcecie, żeby właśnie też tak jakby podciągały Wasze policzki do góry, powinny mieć dosyć zgaszone barwy, żeby one też imitowały taki naturalny światłocień. No ten kolor jest naprawdę super. I teraz róż Hean. <laughs> Zobaczcie, one wyglądają niemal identycznie. Obydwa kolory bardzo udane. Teraz jeden z moich absolutnie ulubionych punktów programów, czyli rozświetlacze. I dzisiaj, moi mili Państwo, przygotowałam dla Was rozświetlacze z poświatą różową. Pierwszy z nich to jest Benefit Tickle, którego do tej pory jeszcze nie testowałam. I to jest różowy rozświetlacz z takim, jak widzicie, złotawym zabarwieniem. No, pierwsze wrażenie wzrokowe jest oczywiście oszałamiające. Natomiast jeżeli chodzi o rozświetlacz Lovely, to mamy tutaj rozświetlacz o nazwie Pink Bite Highlighter. On już nie ma takich mocnych złotych drobin, jest, jak widzimy, bardziej chłodnym odcieniem, ale jestem ciekawa tego, jak one ułożą się na policzkach i czy rzeczywiście dadzą ten różany efekt. No to najpierw Benefit. No właśnie, tak jak myślałam, on jest zdecydowanie bardziej złoty niż różowy, aczkolwiek trochę miałam nadzieję, że tego różu będzie więcej. Ale mieni się cudnie, nawet troszeczkę na policzki go nałożę i od razu rozświetlę nim wewnętrzny kącik oka. Zobaczcie, jak ładnie tu wygląda. No i teraz Lovely. O, widzicie? I tutaj już mamy bardziej chłodny ko-, ale jak mi się podoba. O matko. Ja wiem, że on jest trochę delikatniejszy, ale jaki on daje piękny efekt tafli. No bardzo mi się podoba. Jest taki, wiecie, bardzo elegancki, no przepiękny. Dlaczego ja go nie, do tej pory nie używałam?
I to samo wewnętrzny kącik. Oj, jak on mi się spodobał. Boże, piękny jest. Jakoś tak niechcący ta strona wyszła nam trochę chłodniejsza razem z tym pigmentem, a ta cieplejsza. Makijaż jest prawie gotowy, prawie, ponieważ zostały nam jeszcze usta. I mam dla Was ciekawe porównanie, ponieważ jak sobie spojrzymy najpierw na te pomadki, to wydawać się może, że one są kompletnie różne, ale zaraz powiem Wam, o co chodzi. Pierwsza pomadka z tej droższej strony to jest pomadka Lancome Matte Shaker w odcieniu Pink Power. I z tymi pomadkami, które dzisiaj wybrałam, jest tak, że to są matowe pomadki, ale takie bardzo wodniste, takie wręcz tinty i one łagodzą się na ustach i dają bardziej zbliżony do siebie efekt, aniżeli w momencie, kiedy porównujemy je w opakowaniu. A z mojej drugiej strony przetestuję sobie pomadkę L'Oreal. Ja tą pomadkę bardzo lubię, jak dobrze wiecie. Natomiast dzisiaj wybrałam sobie kolor I Speak Up numer sto sześć i tutaj on wygląda tak naprawdę neonowo, natomiast na ustach jest trochę delikatniejszy i sprawdzimy sobie porównanie. Zaczniemy od pomadki Lancome. Zobaczcie, jaki śmieszny aplikator. O, widzicie? I to jest naprawdę wodnista pomadka. No normalnie lato w pełni, jak patrzę na swój dzisiejszy makijaż. I jeszcze maluję się pomadką w kształcie shakera. Ach, wyjechałoby się gdzieś na jakieś wakacje. I z drugiej strony pomadka L'Oreal. O, widzicie? Ona jest trochę chłodniejsza, troszkę bardziej neonowa, ale nie ma aż tak ogromnej różnicy jak w opakowaniach. Tutaj na pewno łatwiej mi się używa tego aplikatora, jest bardziej precyzyjny. Dajcie znać, który kolor pomadki bardziej Wam się podoba do tego makijażu. Troszkę bardziej wiśniowy, czy troszkę bardziej neonowy? Moi mili, ja się jeszcze nie żegnam. Mamy w tej chwili godzinę dwunastą czterdzieści osiem. Trochę w tym makijażu dzisiaj pochodzę i możecie spodziewać się podsumowania po wielu godzinach noszenia. Na ten moment mogę Wam powiedzieć, że uważam, że udało mi się znaleźć naprawdę fajne kosmetyki. Poza kredką do oczu z N Y X-a naprawdę fajnie mi się pracowało z tymi produktami, więc teraz ocenimy sobie trwałość. Kochani, jestem z powrotem. Mamy godzinę dwudziestą czterdzieści dziewięć. Oznacza to, że od zakończenia makijażu minęło około ośmiu godzin. Dzisiejszy dzień był po prostu przepiękny i muszę Wam powiedzieć, że poza moimi obowiązkami byłam też na spacerze. Świeciło naprawdę mocne słońce, było gorąco, nawet byłam na rowerze i mówię to po to, żebyście wiedzieli, że ja dzisiaj nie leżałam sobie księżniczka w klimatyzowanym miejscu, tylko trochę ten makijaż przetestowałam w takich letnich warunkach, więc myślę, że fajnie będzie teraz ocenić, jak one się utrzymały.
Wiecie co, no grzyweczkę to nie ukrywam, że poprawiłam, ponieważ ona po tym rowerze nie wyglądała dobrze, więc nie myślcie, że ona tak wygląda po ośmiu godzinach noszenia, ale fajnie, że udało mi się ją tak poprawić. Natomiast mówię o tych poprawkach, żebyście wiedzieli, że w takich warunkach ja też raz się poprawiam, czyli raz nakładam sobie po prostu puder i to w zasadzie była jedyna poprawka, jaką ja zrobiłam. Ust nie poprawiałam, ponieważ stwierdziłam, że chcę sprawdzić, która pomadka utrzyma się lepiej i myślę, że tutaj widzimy to namacalnie i to jest rzecz, która pokazuje nam się tak naprawdę na pierwszy rzut oka, więc tym razem przewrotnie od ust zacznę. Pomadka, słuchajcie, z L'Oreala, no utrzymała się naprawdę niesamowicie. Ja dzisiaj ani trochę jej nie reaplikowałam, a wiecie, jak ja mam przeboje z matowymi pomadkami, zazwyczaj nawet konturu nie ma i to, że ona jeszcze została, to jest po prostu moja mała wygrana. Zwłaszcza, że ja dzisiaj byłam na lodach, byłam na pizzy, no dogadzałam sobie dzisiaj, więc cieszę się, że ta pomadka jeszcze została. Jeżeli chodzi o tą pomadkę z Lancome, to ten kontur też jest zauważalny, jednak mniej, więc ja y, jestem bardziej za pomadką L'Oreala. Teraz cera. Moi drodzy, wiecie co? Bardzo ciężko mi wybrać, ponieważ zarówno jedna, jak również druga strona naprawdę świetnie się utrzymały. Ciekawostką jest fakt, że podkład Hypo jest trochę bardziej kryjący i był traktowany delikatniejszym pudrem, czyli pudrem Yoko. Natomiast strona droższa z Bobbi Brown to jest strona, gdzie z kolei podkład jest trochę delikatniejszy, ale utrwalałam go mocniejszym pudrem. Więc jak widzicie, takie żonglowanie tymi konsystencjami dało zadowalające rezultaty zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie i nie umiem się zdecydować, która podoba mi się bardziej. Na pewno kwintesencją dzisiejszego odcinka będzie ten puder, który tak wspaniale wygładza pory, tak pięknie poprawkowo działa, że na pewno będę go jeszcze używała bardzo długo. Konturowanie też tak na szybko ocenię, ponieważ po prostu nie ma się tutaj do czego przyczepić, zarówno jedna jak, jak i druga strona utrzymały się naprawdę super. I na koniec zostawiam sobie cienie do powiek. Wiecie co? Tutaj porównując te palety stwierdzam, że one inaczej pracują, więc jakby abstrahując od tej ceny musicie wybrać sobie to, z jakimi cieniami lubicie pracować bardziej. Jeżeli wolicie cienie takie miękkie, bardziej napigmentowane i lubicie piękne opakowania, to ta paletka Narsa będzie ekstra, ja na pewno będę ją jeszcze używała. Natomiast jeżeli preferujecie cienie trochę delikatniejsze, takie, z którymi można trochę dłużej popracować, można zbudować ten kolor, ale jednak jesteście osobami bardziej początkującymi i potrzebujecie troszeczkę łatwiejszej w pracy paletki, to polecam Wam tą paletkę Makeup Revolution. Słuchajcie, uważam, że obydwie palety, poza tym, że noszą naturalne ślady użytkowania na moich oczach, utrzymały się naprawdę fajnie. Dzisiejszą intencją mojego odcinka nie było to, żeby robić identyczne makijaże, tylko żeby sprawdzić po pierwsze trwałość, a po drugie nawet, żeby kolorystycznie stwierdzić, która z tych wersji nam się bardziej podoba. Klimat jest ten sam, natomiast lekkie różnice w tonach absolutnie zauważamy, więc możecie dać mi znać w komentarzach, która strona podobała Wam się bardziej. Ja robiłam troszeczkę takie przepytki dzisiaj wśród moich bliskich, która bardziej przypada im do gustu i która ich zdaniem jest droższa, która tańsza i nie umieli ocenić. Ważna sprawa, korektor pod oczami. Po dzisiejszym odcinku stwierdzam, że jednak moje serce bije bardziej w stronę korektora L'Oreal.
Ten korektor bardziej podoba mi się ze względu na krycie i ze względu na to, że może nie są to bardzo zauważalne różnice, ale jednak ja trochę świeżej czuję się po tej lewej stronie. Natomiast wiem, że są osoby, które trochę narzekają na to, że korektor L'Oreal jest zbyt przesuszający. Ja tego nie odczuwam, ale tutaj mam małe rozwiązanie, ponieważ uważam, że korektor Dior dla mnie był trochę za tłusty, natomiast dla osób, które mają bardzo wysuszoną skórę pod oczami i szukają czegoś bardziej kryjącego, mogą być zadowolone. Nie jest to takie najmocniejsze krycie na świecie, ale zdecydowanie takie, które da się zbudować. Reasumując, ja nie jestem w stanie jednoznacznie stwierdzić, która strona podoba mi się bardziej. Zarówno po jednej, jak również po drugiej stronie znajduję bardzo fajne kosmetyki, więc tak szczerze mówiąc, myślę, że sami musicie ocenić to, jakie są Wasze możliwości, preferencje, czego oczekujecie w kosmetykach, ponieważ poza małymi minusami, które na pewno zauważyliście w trakcie wykonywania tego makijażu, uważam, że to jest naprawdę udany test. Mam nadzieję, że było Wam przyjemnie, że było Wam ciekawie dzisiaj ze mną, ponieważ starałam się dobrać takie kosmetyki, których w większości nie było, a jeżeli były, to zestawić je z czymś zupełnie nowym. Ja jestem bardzo zadowolona z tego odcinka. Znalazłam kosmetyki, których na pewno będę dzisiaj używać. Byłam na spacerku i powiem szczerze, że mimo, że jest późno, to jest taka piękna pogoda, że marzy mi się jeszcze mały spacerek i tym optymistycznym akcentem, z tą dobrą energią Was zostawiam. Życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. Napiszcie mi w komentarzach, jak podobał Wam się odcinek i chyba trzeci raz dzisiaj już to mówię, ale dajcie znać, która strona Waszym zdaniem jest ciekawsza i jakie produkty Wam się spodobały. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, to czekam jak zwykle na Wasze kciuki w górę, subskrypcje i do zobaczenia następnym razem. Buziaki! Mua!